Sprzątanie nie jest ekologicznym biznesem.
Jakie korzyści mogą wynieść tutaj ludzie, którzy są jak, zarówno jak i firma, tak samo jak i pracownicy?
Zlikwidować czarny rynek. Dosłownie.
Co jest w swojej ocenie największym wyzwaniem w prowadzeniu firmy sprzątającej?
Ma być ekologicznie i ma być taniej.
Dzisiaj podstawa to jest po pierwsze ta wiedza, nie? Materiałoznawstwo, ja uważam bezpieczeństwo pracy, to które dzisiaj będę przedstawiał. No są takie elementy kluczowe.
Partnerem kanału jest CLEANMARKET, dystrybutor chemii i maszyn sprzątających.
Dzień dobry.
Cześć, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu. Jest dzisiaj bardzo ciekawe też wydarzenie. Pierwszy w Polsce.
Kongres Właścicieli Firm Sprzątających i Piorących.
Także zapraszam Was na relację, pokażę Wam, jak to wygląda, czego się dowiemy. Będą też wywiady, więc będzie bardziej ciekawe.
Tak, jest dużo prelegentów, więc posłuchamy, jakie są nowinki i co możemy się od innych dowiedzieć. Zapraszamy.
Także chodźcie.
Chodźcie.
My już na miejscu, tak widzicie, jest bardzo dużo ludzi, dosyć ciekawych osób. Cieszymy się bardzo. Myślę, że przeprowadzimy kilka ciekawych też wywiadów. Za chwilę się zaczyna pierwszy set naszego prelegenta, więc ciekawi jesteśmy, kto, kto tam zacznie, także oglądamy, słuchamy i dowiadujemy się.
Ja nazywam się Jakub Biesiada i jestem organizatorem dzisiejszego kongresu. Pierwszego, mam nadzieję, że nie ostatniego. Serdecznie Was witam, frekwencja dopisała. Jest mi z tego powodu naprawdę bardzo miło, że no, jesteśmy prawie w komplecie. Prawie sto pięćdziesiąt osób, jest naprawdę super. Witam naszych partnerów, sponsorów, są do Waszej dyspozycji, naszych prelegentów, których naprawdę dzisiaj możecie, tak powiem brutalnie, męczyć, pytać, negocjować, <clears throat> zadawać trudne pytania i dobrze się przede wszystkim bawić, a, nas, a przy tym jeszcze, jeżeli się uda, i to też powinno być takim celem, poznać się, wymienić się wizytówkami i robić biznes. Po to też jesteśmy.
Słuchajcie, my już jesteśmy po pierwszych czterech panelach, jest przerwa, więc trochę wam opowiem. Więc tak, zacznijmy sobie od tego, że mieliśmy tutaj pierwszy panel, to była tematyka ozonu. Świetny temat, ponieważ sam go tutaj testowałem, więc wiedziałem, o czym była mowa, aczkolwiek tu była ona przedstawiona bardzo szczegółowo i na temat tego, czy zarobisz, jak zarobisz, czy to jest opłacalne, jak to działa, na jakiej zasadzie, do czego to można używać, więc bardzo cenne informacje. Drugi taki panel, który teraz był, to też ciekawy temat reklamacji. Słuchajcie, też jest taki temat trochę niewygodny. Mieliśmy przed, niedawno też trochę w tej sprawie też nieprzyjemną sytuację. Też była szczegółowo fajnie omówiona, a w takim sposób, jak się zachować podczas tej reklamacji, jak jej unikać. Bardzo często mamy z tym problem. Tutaj też było przekazane. Następnym takim panelem było tutaj temat prawa. Rozmawiał tutaj prawnik z nami, opowiadał nam na temat zawierania umów, w jaki sposób je zawierać, na co zwracać uwagę, jak unikać, czego unikać, jak sprawdzać firmy, kontrahentów. Słuchajcie, bardzo poważne rzeczy, ponieważ wiele razy nieświadomie robimy coś, podpisujemy pewne dokumenty, w których później wynika, że no niestety nie jesteśmy chronieni prawnie, tylko dlatego, że byliśmy nieświadomi. I ostatni, czwarty panel, który najbardziej nam się tutaj podobał, był tu panel o tematyce robotów, robotyki, usprawniania jakby tutaj pracy. Świetnie przekazany temat. Zrobimy tu też wywiad z, z tym prelegentem, ponieważ bardzo mi się to spodobało. Na szybko powiem wam tak. Idzie wszystko w eko i to tak bardzo idzie w eko, że dostaliśmy już maile na temat tego, jak przebiega nasza technologia mycia i gdzie utylizujemy chemię, którą zużywamy, wodę, którą jest już odpadem. Był ten temat tutaj poruszony. My dostaliśmy parę dni temu maila w tym temacie. Bardzo się cieszę. Dlaczego? Ponieważ zostaliśmy tutaj uświadomieni, że tak naprawdę e, idziemy już tak bardzo w eko, że przyjdzie moment bardzo dużych zmian w firmach sprzątających do tego stopnia, że zostaniemy postawieni pod takim jakby warunkiem współpracy, że albo będziemy tylko i wyłącznie eko, no albo nam podziękują. I teraz jeżeli już teraz będziemy świadomi, to tak naprawdę będziemy pierwsi w tym, że jeżeli będzie przetarg, to wygramy, ponieważ będziemy eko, więc to też jest fajne przygotowanie się do tego. Słuchajcie, wszystko idzie do przodu, technologie idzie do przodu i tak samo my musimy się przygotować do tego, ponieważ wszystko się zmienia. Jest z nami dzisiaj tutaj organizator tego wydarzenia, Jakub Biesiada.
Dzień dobry Państwu.
My się już znamy, wcześniej się poznaliśmy, jakiś tam już sporo lat wstecz.
W Polskim Stowarzyszeniu na Rzecz Firm Sprzątających, tak?
Tak jest.
I wiesz co, przy okazji tego, że jesteśmy tutaj dzisiaj, bardzo się cieszymy, bo to świetne jest wydarzenie. To jest inauguracja, czyli pierwsze takie wydarzenie, które powstało w Polsce, także bardzo się cieszymy.
Zgadza się.
Zadamy Ci tu kilka może pytań, ok?
Jasne.
To pierwsze takie pytanie, co było taką inspiracją do tego, żeby to zorganizować i jakie są cele tego właśnie kongresu?
Wiesz co, pierwszą taką inspiracją jest to, że ja nie mogę na tyłku usiedzieć <laughs> i nigdy, jak nigdy. E, jakiś czas się wyłączyłem w ogóle takich organizacji, takich imprez, ale coś mnie dotknęło. Po prostu miałem taką myśl, że mówię, ja muszę coś robić, ja muszę działać, ja działam tak ideowo i mówię, a zobaczę, jak to wyjdzie. E, no i też na grupie rozmawialiśmy o tym, że może taki zlot zrobić. No i taka idea tego zlotu przerodziła się właśnie w taki kongres, coś bardziej takiego poważniejszego, tak? Więc tak naprawdę tak spontanicznie.
Drugie takie pytanie do Ciebie, jakie korzyści mogą wynieść tutaj ludzie, którzy są jak, zarówno jak i firma, tak samo jak i pracownicy?
Mhm. Przede wszystkim, przede wszystkim chodzi o to, że to są prelekcje po około dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. To nie, jest to bardzo skondensowana wiedza, ale jesteśmy przede wszystkim tutaj po to, żeby zmieniać swój mental. Tak? Zmieniamy mental, postrzeganie branży, ale też chcemy pokazać na zewnątrz, tak? I nawet dzięki wam, prawda, co wy robicie, pokazujecie to w mediach społecznościowych, że ta branża jest rozwojowa, ona ma się rozwijać, pokazywać y, tą dobrą stronę, innowacje, no i oczywiście zmienianie tego mentalu i na tym mi najbardziej zależy. Też, i też konsolidacja, prawda, branży, tak?
Także słuchajcie, i tak właśnie o tym pomyślałem, będąc tutaj. Pierwsze co pomyślałem, ten mental, nie? Tutaj naprawdę są takie informacje przekazane, które, powiem Ci, są, idą z duchem czasu, a zmieniają się czasy, zmienia się branża, o tutaj jakiś robot jeździ, e, także zobaczcie, dzieje się, e, fajnie, bardzo się o tym cieszymy.
Tak. To jest jak najbardziej. Tak. Jasne.
E, trzecie takie ostatnie pytanie, bo wiem, że jeszcze tutaj masz trochę swoich zajęć. E, co było takim najtrudniejszym wyzwaniem, żeby tutaj to zorganizować?
Najtrudniejszym wyzwaniem było przede wszystkim to, żeby wszyscy tutaj dojechali, tak? Bo było wiadomo, że na samym końcu no, ludzie się wykruszą, tak? A mi zależało jednak, żeby ta frekwencja tutaj była, no bo czym więcej osób, tym więcej tą ideę możemy przekazać, tak? Ale bardziej się poznać. No i to się udało. Na sto pięćdziesiąt osób przyjechało sto trzydzieści, więc ja jestem bardzo zadowolony i to było takie najbardziej wyzwanie. A, a reszta, no to już mniej więcej uda poszło.
Także słuchajcie, my się cieszymy bardzo.
Również.
E, takie jeszcze może na szybko mi naszło jedno pytanie.
Dobra.
Będzie druga edycja, trzecia, czwarta?
Tak, tak, planujemy. Ja widzę tutaj, że jest taka potrzeba, że po rozmowie, po rozmowie z ludźmi, no oni chcą tej wiedzy i tej zmiany tego mentalu, a poza tym no siedemdziesiąt osiem osób na liście rezerwowej, y, tu lokal nam nie pozwolił przyjąć więcej, więc myślę, że tak, na pewno drugą edycję zrobimy i mam nadzieję trzecią, czwartą i żeby ta idea po prostu krążyła po Polsce.
Fajnie, super, cieszymy się. No co, dziękuję Ci za wywiad i czekamy na resztę prelegentów.
Bardzo dziękuję. Dzięki.
Piąteczka.
Wszystkiego dobrego.
Słuchajcie, jest z nami Wita. Ja Witę kojarzę z TikToka i z Instagrama. Bardzo miło, że się tutaj spotkałyśmy i ja mam do ciebie takie dwa pytania może albo trzy. E, Powiedz mi, co to, co cię zmotywowało do tego, żeby tutaj przyjechać na ten kongres?
Przede wszystkim jestem taką osobą, która lubi ciągle się uczyć, się rozwijać. No i wiedziałam, że tutaj będzie tak sporo osób z mojej branży i na pewno można będzie się podzielić doświadczeniem, zobaczyć, że ludzie spotykają się z tym samym, co i ja, i zmagam się z tym samym na co dzień, co i ja, więc możliwe dowiedzieć się czegoś nowego, bo też jakby człowiek, człowiek, który chce się rozwijać, no to on musi się nauczyć yy, i musi się uczyć cały czas po prostu.
Tak. Tak.
No więc za tym przyjechałam. Może jeszcze zbudować jakieś nowe znajomości, znaleźć jakieś nowe kontakty.
Tak. Tak.
Jakoś tak.
Super. Wita, chciałabym Cię jeszcze zapytać, co jest w Twojej ocenie największym wyzwaniem w prowadzeniu firmy sprzątającej?
Przede wszystkim mi się wydaje, że znalezienie dobrego pracownika jest jednym z największych wyzwań, ponieważ prowadzę firmę już prawie trzy lata i część ekipy się zmieniła, a część ekipy z nami zostaje na dłużej i coraz ciężej jest znaleźć pracownika, który będzie chciał i się wyszkolić dobrze, i dobrze pracować i przychodzić do pracy nie tylko dla kasy, nie tylko tak, a i dlatego, żebyś też mieć jakąś satysfakcję od tej pracy, żebyś mieć jakieś zadowolenie oprócz pieniędzy.
Tak. Żeby tak, zrobić swoje, tak. Tak, zgadzam się z Tobą, u nas jest podobnie, aczkolwiek do tej pory raczej e, mogliśmy polegać na naszych pracownikach, ale no nie ukrywam, że jest to dosyć e, no, spory problem, żeby po prostu znaleźć odpowiednią osobę i jak oglądam Twoje TikToki i to, z czym Ty się mierzysz, to jest mi bardzo to bliskie, więc e, naprawdę myślami jestem z Tobą, bo wiem, z czym się zmagasz, chociaż hejt jest duży, bo nie wszyscy nas rozumieją, ale miło jest spotkać się i porozmawiać sobie właśnie na spokojnie, w cztery oczy, że na te same tematy dokładnie i siebie zrozumieć, że mamy podobne podejście do sprzątania, wizję rozwoju i podobne też dylematy po prostu, które nas codziennie spotkają.
Dokładnie. I na te same tematy. <laughs> Mhm. Dokładnie.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Cieszę się, że mogłam się z Tobą tutaj dzisiaj spotkać i wymienić swoimi i numerami, i naszymi social media.
Dziękuję. Ja również dziękuję.
Więc zaglądajcie do Wity. Wita, jej firma nazywa się Clean Home Kraków, prawda?
Tak, w Krakowie.
Więc dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.
Słuchajcie, jest z nami tutaj Marcin Kędziora z firmy Bravos. Człowiek, który się zajmuje, głównie się zajmuje czymś, może trochę opowiesz.
W zasadzie to się zajmuję od dwudziestu pięciu lat czyszczeniem, co by nie było. Jest to takie dla mnie trochę zawsze inspirujące, bo dzisiaj jesteśmy akurat no, sto pięćdziesiąt osób. Co by nie było, dla mnie to jest duże wrażenie. Osoby, które dzisiaj tutaj spotkaliśmy, zajmują na co dzień się czyszczeniem. Inspiracja dosyć dużo podejrzewam też dla nich, bo po pierwsze dostają wiedzę, którą nawet dzisiaj każdy prowadzi firmę, chce ją lepiej robić, chce lepsze usługi robić. Dowiedzieliśmy się dzisiaj informacji, jak możemy zoptymalizować te procesy całe, tak? Jak możemy tą firmę naszą wypozycjonować. Myślę, że to jest bardzo ważne. W branży brakuje takich spotkań, takiej integracji też, tak jakby wydaje mi się, że dzisiaj podstawa to jest po pierwsze ta wiedza, nie? Materiałoznawstwo, ja uważam bezpieczeństwo pracy, to które dzisiaj będę przedstawiał. No są takie elementy kluczowe i też nasz wizerunek firmy, która Dzisiaj często gęsto nas widzi na tych usługach i chcą od nas te usługi jak najlepsze i my musimy wyglądać super, nie?
Tak.
Być innowacyjni, pokazywać te wszystkie rzeczy, które idziemy za czasem.
Okej. A ty dzisiaj będziesz prelegentem? Będziesz jeszcze występował.
Będę, będę, będę.
Także mamy tutaj prelegenta jeszcze przed występem, co mnie bardzo cieszy. Co mogę powiedzieć jeszcze, to ja jestem tutaj, ja jestem drugi raz na takim, można powiedzieć, takim spotkaniu. Jestem pod dużym wrażeniem tego, bo tak jak mówisz, świadomość. Bardzo duża świadomość, nie?
Świadomość, naprawdę świadomość i praca z klientami, to jest najważniejsze. My jako nasza organizacja, firma Bravos, uważam, że staramy się z klientami rosnąć. Czyli w zasadzie od takiej firmy, która bierze wykładziny, często gęsto mamy firmy kilkunastoosobowe, kilku, kilkudziesięciu nawet, tak?
No.
Staramy się z nimi rozwijać, dajemy im wsparcie, taki mentoring też dodatkowo. Uważam, że to jest bardzo ważne, jest wartość dodana tych, tych produktów.
Tak.
No i nas to cieszy, bo to są klienci nawet dzisiaj nasi, którzy nawet wy, jakby wydali swoją opinię, że wręcz to im dużo pomogło, nie?
Tak. Moja żona była u ciebie na szkoleniu. No i teraz co, fajnie się cieszymy bardzo. Tak naprawdę to kwestia jest taka, że to jest miejsce dla każdego.
Tak, dokładnie.
Jest, są tu firmy większe, mniejsze. Wiem, że są firmy, które jeszcze nie, nie mają działalności, a już tutaj są, się szkolą. I jak ważne jest to, że one już teraz pobierają, pobierają naukę. Bo do czego zmierzam? Świadomi, ludzie świadomi to są. I bardzo chcę się otaczać ludźmi świadomymi i tu, tu jest taka właśnie grupa ludzi, nie?
Bardzo ważne, tak.
To jest ważne.
Tak, no i, no i profesjonaliści, to jest druga sprawa, bo profesjonaliści dają im tą rakietę.
Tą rakietę, tak.
I to jest to, uważam, że podzielimy się tą wiedzą, pokażemy, co potrafimy ogólnie rzecz biorąc, no i myślę, że tak więcej takich imprez powinno być.
No ja mam nadzieję po rozmowie z Jakubem, że będzie i druga, i trzecia edycja, na której się będziemy widzieli.
Pewnie.
My też coraz większą sobie wiedzę po, pobieramy tutaj i powiem wam szczerze, że gdyby nie wy, czyli tacy ludzie, którzy właśnie nas gdzieś tam prowadzili, no to teraz byśmy błądzili, a tak mamy to dzięki wam, nie?
W zasadzie zawsze staramy się te cele osiągnąć za, za wszelkie, no wiadomo, granice bezpieczeństwa, które dzisiaj będę opowiadał.
Tak.
No to wydaje mi się, że jest to zawsze osiągnięty cel dla każdego. Jeśli nawet ktoś jest teraz nowicjuszem, zaczyna informacje na YouTube.
Tak.
Ja też się rozwijam na YouTube. Ja jestem, ja uważam, że to jest bardzo ważny czynnik dla mnie.
Tak.
No i później praca z klientami, no doświadczenia, no, które nabieramy przez tyle lat, powiem, ja też jestem w stanie się podzielić tym tak naprawdę. I wydaje mi się, że ta, ta branża, która się mocno rozwija, potrzebuje takich imprez, żeby nabrać tej rakiety, nie?
Tak, dokładnie. Dobrze, dziękuję ci za te słowa, czekamy na występ i pozdrawiamy.
Dzięki, trzymaj. Dzięki.
Korzystając z okazji, że jesteśmy tutaj na kongresie, spotkałam dzisiaj Helenę, którą obserwuję również na TikToku i na Instagramie. Helena prowadzi swój profil. On...
Harmonia porządku.
Tak, dokładnie, więc miło mi poznać. Wymieniłyśmy się swoimi spostrzeżeniami, a teraz przejdziemy do konkretów. Helena, co jest największym wyzwaniem w prowadzeniu firmy sprzątającej?
Znaleźć odpowiednią osobę.
Tak?
Tak, do pracy.
Borykasz się z tym na co dzień?
Borykam się z tym od początku utworzenia działalności. Jest dla mnie bardzo duży problem znaleźć odpowiednią osobę do sprzątania.
Okej. Zaangażowaną.
Tak, jak najbardziej. Pod każdym względem. Większość osób myśli, że każdy umie sprzątać. To nie jest takie proste. Wymagania mam dosyć większe, no i oczekiwania.
Ile? O...
Ludzie się dziwią, że jest kolorystyka ściereczek. Tak, jest ona u mnie wprowadzona na każdym obiekcie.
Tak. Dokładnie. Dobrze, to powiedz nam może, co cię zmotywowało, żeby dzisiaj przyjechać tutaj na kongres?
Um, Bardzo bym chciała poszerzyć swoją wiedzę i poznać wielu ciekawych ludzi.
Czy spełniłaś swoje oczekiwania?
Tak! Bardzo mi zależy na szkoleniach praktycznych. Technologia idzie do przodu. A szkoleń praktycznych tak naprawdę nie ma. Tylko wszędzie teoria, teoria, teoria. Podejrzewam, że większość osób, które zakładają firmę sprzątającą, teorię ma w najmniejszym paluszku. Nam potrzebna praktyka.
I ostatnie pytanie. Gdybyś mogła wprowadzić jedną zmianę w branży sprzątającej, co to by było?
Zlikwidować czarny rynek. Dosłownie. I w przenośni, pod każdym względem.
Powiedz nam jeszcze, jaka jest najbardziej satysfakcjonująca część twojej pracy?
Zadowolenie klientów. Klienci wracają, szanują podwyżki i są ze mną do dnia dzisiejszego.
Super, gratulacje.
Dziękuję.
Reasumując, chciałam Ci bardzo podziękować za to, że wystąpiłaś u nas. Zgadzam się z Tobą absolutnie. My się mierzymy z tymi samymi problemami, dlatego pokazujemy też, że nie jest wszystko ładnie kolorowo. Nagrywamy, jest fajnie za kamerą, ale codziennie też zmagamy się z takimi samymi problemami, więc nie martw się, nie jesteś sama. I fajnie jest też posłuchać osób, które tutaj przyjechały, że mają takie same problemy, ale też dzięki takim spotkaniom możemy znaleźć jakieś rozwiązania na ten temat.
Dokładnie.
Słuchajcie, mamy tutaj bardzo ciekawą osobę, która przemawiała. Może nam się przedstawisz?
Dzień dobry, Darek Mikołajczyk, firma iTeam Polska. Jesteśmy z Krakowa, obsługujemy całą Polskę. Dzisiaj jesteśmy tutaj gośćmi.
Dobra, i teraz tak, twoje przemówienie najbardziej mi tutaj trafiło do mnie, ponieważ poruszyłeś bardzo ważny temat. To jest taki istotny temat w naszych czasach, ponieważ ta ekologia zaczyna do nas tutaj wkraczać bardzo mocno. Mówiłeś tutaj o tym, że już zaczynają jakby sprawdzać, w jaki sposób, gdzie te ścieki będą wprowadzane, właśnie ta chemia będzie jeszcze bardziej weryfikowana. I mam takie pytanie do ciebie, czy nie uważasz, że to zrobi taką dużą rewolucję w sprzątaniu i zweryfikuje wiele firm?
Absolutnie tak. Znaczy, trzeba pamiętać, powiedzmy coś, co się działo jeszcze, albo się dzieje do dzisiaj, albo się dodziało do niedawna. Sprzątanie nie jest ekologicznym biznesem. Tworzymy dużo ścieków, tworzymy dużo odpadów plastikowych, w związku z czym nasza, nasza idea jest taka, że pierwsze co stworzyliśmy iMopa, który zużywa dziewięćdziesiąt procent mniej wody i chemii.
Okej.
To jest pierwszy kierunek. Drugim kierunkiem, który chcemy, chcemy da-, dalej iść, to mówimy, będziemy wdrażali, będziemy wdrażali technologię płynów do czyszczenia, które są w stu procentach naturalne. Dlaczego? Dlatego, że większość klientów świadomych, świadomość klientów rośnie.
Okej.
W związku z czym oni będą oczekiwali od firm usługowych i od dostawców sprzętu rozwiązań, które nie będą zaśmiecały środowiska, tylko będą, jak to mówimy, ecology friendly.
Okej. A jeszcze mam taką kwestię. Czy nie uważasz, że u nas jeszcze mentalność leży i bardzo dużo jest takiego, dla mnie tym największym takim czynnikiem jest jeszcze ta mentalność. Ona jednak u nas w Polsce jest słaba, jest niska.
Ze smutkiem muszę stwierdzić, że tak, że masz rację, tak? Znaczy w, często w takich werbalnych oczekiwaniach ludzie mówią tak, bardzo chcemy być ekologiczni. Jak przychodzi do tego, że większość rozwiązań, niestety znowu, póki co tak zwanych ekologicznych, jest droższych.
Tak, właśnie.
Więc jak dochodzi do tego, że wychodzi, że trzeba zapłacić za coś więcej, to ludzie mówią, e nie, to właściwie to może nie jest tak źle, to, to coś tam.
Okej.
My, my chcemy iść w kierunku takim, że my mówimy, ma być ekologicznie i ma być taniej. Więc absolutnie to, co powiedziałeś na początku, że, się, że czeka nas wszystkich rewolucja w tej branży.
Okej.
Tak? To jest, to jest kierunek, którego nie ma odwrotu. Nie ma odwrotu. Natomiast rzeczywiście, po pierwsze muszą, musi świadomość zarówno klientów kupujących usługi zmienić się, jak i świadomość tych, którzy dostarczają usługi. No bo jak jeden drugiego będzie próbował oszukać, no to, no to, no to ekologii nie zobaczymy w tym wszystkim i biznesu.
Cieszę się bardzo, że tutaj trafiłem i że usłyszałem to, bo jakby ja się tym bardzo interesuję. Chcemy być proekologiczni, chcemy się przygotować na to i cieszę się, że są takie osoby jak wy, którzy już to uświadamiacie nas na tym etapie. Ja myślę, że będzie to na przestrzeni czterech pięciu lat, będzie bardzo duża weryfikacja. No my chcemy być świadomi, więc chcemy przetrwać. Dlatego fajnie, że, że to właśnie...
Ja, ja myślę, że, ja myślę, że szybciej niż cztery pięć lat. Myślę, że szybciej niż cztery pięć lat, tak?
O, jeszcze.
Będziemy, będziemy o tym rozmawiali, my będziemy, my tworzymy kolejne rozwiązania. Ja wiem, w jakim kierunku idzie nasza R and D, w jakim kierunku nasze innowacje idą, także idziemy bardzo, bardzo w kierunku. Przykładowo mamy, mamy taki pomysł, że wodę do iMopa, którego zużywamy super mało wody, będziemy mogli jej używać przez tydzień.
Tworzymy takie systemy, które będą od-, odzyskiwały, oczyszczały, filtrowały wodę, w związku z czym nie dość, że dzisiaj redukujemy zużycie wody o dziewięćdziesiąt procent, to z tych dziewięćdziesięciu procent jeszcze zredukujemy o dziewięćdziesiąt procent. Także absolutnie i uważam, że bardzo fajnie będzie to, jeśli zaczną o, o tym myśleć małe i średnie firmy, nie tylko te największe.
Musimy. Ja jestem małą firmą, ja już o tym myślę, bo chcę być też większą, a wiem, że, że jeżeli chcę być większą, to muszę być ekologiczny. To jest...
I to, co, i to, co mówiliśmy, to, co mówiliśmy dzisiaj, co ja mówiłem w ciągu dnia, jeśli szczególnie małe i średnie firmy chcą się odróżnić, no to czymś się muszą odróżnić.
Okej.
Jakością, ceną, ale i ekologią. Bez tego wszyscy zginiemy.
Ja mam nadzieję, że to będzie cykliczne, co się wydarzyło i że wy będziecie też cyklicznie uczyć ludzi, tych nowych, którzy będą przechodzili, bo to jest bardzo istotna kwestia.
Dzisiaj rozmawiałem, to bardzo dobre wydarzenie.
Tak.
Tak? Powiem szczerze, że byłem, jestem bardzo mile zaskoczony, szczerze, że taka frekwencja, sto kilkadziesiąt osób na pierwszym wydarzeniu, duży sukces organizatora, już zapowiedział kolejne edycje, a ja obiecałem, że na każdej kolejnej edycji będę, więc do zobaczenia.
Ja też. Cieszymy się bardzo, także pozdrawiamy i zapraszamy na następne edycje.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Bardzo.
Cześć, do zobaczenia.
Dobra, no to słuchajcie, tutaj jeszcze mamy ostatniego naszego prelegenta, bardzo ciekawie przemawiał. E, tutaj jest kwestia już linii, linii chemii, którą może sobie chwilę omówimy, opowiedz coś o sobie.
Jasne. Dzięki za miłe słowa, bardzo mi miło. No, jesteśmy, jako P C S G jesteśmy producentem marki Faster, którą, e, którą przed chwilą prezentowaliśmy na kongresie. Są to produkty do profesjonalnego użytku, czyli głównie superkoncentraty, ale też kilka produktów gotowych do użycia. A, no i nasza marka jest marką względnie świeżą, ale już zaprawioną w boju, ponieważ a, jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że firma, z którą współpracujemy, duża firma sprzątająca w Polsce, dziś wchodzi na pierwszą linię metra i my tam będziemy obecni jako e, chemia, którą e, te obiekty będą myte, więc e, myślę, że to też świadczy o tym, że mamy know-how na temat produktów chemicznych.
Super, cieszymy się bardzo. Twoje przemówienie było takie konkretne. Najbardziej mi się podobało to, że to były takie przykłady z życia wzięte, jak to się mówi, czyli z takich naszych gdzieś tam przypadków, co nas bardzo cieszy, ponieważ no, jesteście autentyczni w tym, co tutaj pokazujecie, w tej chemii, w tym wykorzystaniu. Także no, fajne miejsce, fajnie, że możemy się spotkać i, i co? Ja myślę, że gdzieś tam będziemy w kolejnych edycjach się widzieli tego miejsca.
Tak, no mamy, mamy taką nadzieję, my też bardzo pozytywnie odbieramy dzisiejszy kongres. Uważam, że bardzo fajna inicjatywa, która zrzesza nie tylko z tej jednej strony tych specjalistów, którzy coś prezentują, ale też bardzo fajne przypadki tutaj osób, które same w trakcie dyskusji podają nam rzeczy, z którymi mają problem.
Tak.
Więc tak, mam nadzieję, że widzimy się na kolejnych edycjach i, i, i naprawdę, naprawdę dziękujemy też Kubie, który tutaj organizował branżę czystości, za, za ten fajny event.
No. No właśnie, bo to była też fajna taka interakcja, widziałem tutaj z nami, pytałeś nas też, to też było fajne, że mogliśmy zapytać o swoje jakieś tam problemy.
Ja też liczę na długą jakby tutaj edycję. Chcemy się w to też zaangażować, chcemy to promować, ponieważ spotkaliśmy się tu w dosyć dużej grupie. Chciałbym jeszcze większą grupę, żeby była jeszcze bardziej świadoma.
No to czekamy.
Do zobaczenia, pozdrawiamy.
Pozdrawiam.
No i już jesteśmy po naszym pierwszym inauguracyjnym wydarzeniu, ponieważ było to pierwsze wydarzenie w Polsce Kongresu Firm Sprzątających i Piorących. Może takie krótkie podsumowanie tego, co tam się wydarzyło, jak się czujemy. Więc mogę wam powiedzieć tylko tyle, że było wielu świetnych prelegentów. Poruszyliśmy tematy, które są bardzo na czasie, szczególnie te tematy związane ze zmianami w firmie sprzątającej, czyli tutaj jakby ekologii, automatyzacji, robotyzacji i tych wszystkich innych rzeczy, które zaczynają zmieniać nasz rynek, naszą niszę, to w czym się zajmujemy, więc cieszę się bardzo, że jesteśmy grupą ludzi, dość dużą grupą byliśmy, bo było nas sto pięćdziesiąt osób. Powiem wam, że to i tak nie byli wszyscy, ale cieszę się, że była tak duża grupa świadomych ludzi, o który, o który, którzy mówili właśnie o tym, żeby zacząć iść w tym kierunku. Poza tym, słuchajcie, atmosfera była przemiła, świetni ludzie, wymieniliśmy się kontaktami, także no, bardzo się z tego cieszymy, że mogliśmy w tym uczestniczyć. Powiem wam, że na pewno będziemy brali udział w drugiej edycji. Cieszymy się, że w ogóle takie coś powstało, że się zrzeszamy w takiej grupie. Także no co wam powiedzieć, my wracamy naładowani pozytywną energią, pełni wrażeń. Zapraszam was na cały odcinek, na ten odsłuch, na następne odcinki i następne edycje, bo na pewno będą. My lecimy, bo jeszcze mam przy sobą trochę trasy, a wam życzymy miłego wieczoru. Pozdrawiamy.